Przekazuję głos koleżance Andżelice Możdżanowskiej na jedną minutę.
Dziękuję bardzo, szanowna pani komisarz, panie przewodniczący. To jest dzisiaj niezwykle ważny dzień, bowiem bez względu na płeć mówimy o przeciwdziałaniu luce płacowej, która dotyka w większości krajów, dotyka kobiet. I to jest ten dzień, kiedy mówimy jednym głosem, kiedy wybrzmiały wszystkie argumenty, kiedy możemy powiedzieć, że ważne są instrumenty wsparcia, rozwiązania systemowe, ale bardzo ważny jest głos współpracy z przedsiębiorcami. Mogę to powiedzieć z punktu widzenia własnego doświadczenia, kiedy pracowałam w polskim rządzie jako wiceminister inwestycji i rozwoju, kiedy właśnie z przedsiębiorcami wymienialiśmy wszelkie rozwiązania na temat stworzenia narzędzi współpracy, kiedy właśnie polski rząd opracował darmowe narzędzie, które umożliwiało pracodawcom ocenę skali nierówności, gdzie dzięki aplikacji można było oszacować płace w danej branży, regionie i przeciętne wynagrodzenie w Unii Europejskiej. Kiedy stwarzaliśmy fundament otwartych rozwiązań, żeby kobiety mogły prowadzić własną działalność gospodarczą, rozwiązania systemowe, by mogły godzić życie rodzinne z życiem zawodowym. I myślę, że to jest właśnie ten kierunek, ale niestety musimy przyspieszyć w Parlamencie Europejskim, ponieważ postępy w Unii Europejskiej są bardzo powolne. Różnica zmniejszyła się zaledwie o 1% w ciągu ostatnich 7 lat.